Cześć, tutaj Dawid Maj z AnyMind. Mam dla Ciebie kilka praktycznych porad dotyczących tego, jak przygotować skuteczną wiadomość mailową do klientów. Są to trzy uniwersalne reguły: zwięzłość, personalizacja, a także wezwanie do działania. Po pierwsze, zadbaj o to, aby Twoja wiadomość zawierała same konkrety, tylko najważniejsze informacje wzbudzające ciekawość. Szczegóły dotyczące Twojej oferty zawsze możesz dosłać później, natomiast znudzonego odbiorcę bardzo trudno jest na nowo zainteresować. Po drugie, personalizacja. Nikt nie lubi być traktowanym jak jedna pozycja na długiej liście leadów. Dlatego też zanim podejmiesz kontakt z twoją, swoim klientem, firmą, adresatem, zrób krótki research, a następnie przygotuj wiadomość szytą na miarę. I po trzecie, wezwanie do działania. Po tym jak wzbudziłeś zainteresowanie, przekuj to w akcję za pomocą call to action, czyli wezwania do podjęcia następnych kroków. Jednym z nich może być na przykład pobranie aplikacji. Pamiętaj tylko o jednej ważnej rzeczy, nie komplikuj tego etapu. Jedno call to action równa się jedna akcja do wykonania przez klienta. To wszystkie informacje na ten moment. Więcej szczegółów znajdziesz w artykule na naszym blogu. Dzięki za uwagę.